Witajcie, dzisiaj bardzo ciekawy temat, czyli klejenie okładzin hamulcowych, ciernych różnego rodzaju, czy to w maszynach wolnobieżnych, czy w innych maszynach przemysłowych, do klocka hamulcowego. Tutaj mamy akurat, tak jak widzicie, nie są to zbieżne okładzina oraz klocek, ale do pokazania, jak ten, tym klejem kleimy, w zupełności się nada. Tak jak widzicie, mamy dwie różne okładziny. Dobra. No i zrobimy sobie tutaj te dwa kawałki, przykleimy oraz tutaj też. Ta tutaj już jest mocniejsza z tymi włóknami. Ok, dobra. W zupełności starczy. Dwie najważniejsze rzeczy. Przy użytkowaniu kleju A T K siedemdziesiąt siedem W pamiętajcie o tym, że wszystkie klejenia, które wykonujemy, należy zawsze wygrzać sam klej przed, przed wiązaniem, znaczy przed złączeniem dwóch powierzchni oraz po związaniu kleju. Jest to wymóg bezpieczeństwa. Chodzi o to, że tego typu kleje, które mu używamy do, do klejenia tych tarcz ciernych, ze względu na wysokie temperatury, które się nagrzewają nagle, klej musi zostać wygrzany. Wyjątkami są, ale to naprawdę wyjątkami, gdzie są elementy maszyn wolnobieżnych, gdzie ta temperatura się nie będzie nagrzewać na chwilę może sto do stu pięćdziesięciu stopni. Wtedy to jest jedyny wyjątek, gdzie możemy użyć kleju na zimno, czyli kleju typu E P sześćdziesiąt jeden lub S A jeden. W innych wypadkach wszelkie rodzaje klejenia klocków, znaczy okładzin ciernych, muszą być wykonywane klejem, który się utwardza na ciepło. No i teraz przygotujemy obydwie te powierzchnie. Najpierw okładziny cierne. One, jeżeli są czyste, to tak naprawdę wystarczy wziąć odtłuszczacz, alkohol izopropylowy, aceton, nie benzyna, nie denaturat. Czyli przetarcie jednej, drugiej powierzchni. Ok, jeszcze raz. Dobra. I teraz wzięcie, czy to delikatnie włókninką, czy szczotką miedzianą, mosiężną. Chodzi o to, żeby to, co ewentualnie luźne będzie, no to tylko, żeby to zetrzeć. Włókninka przejechane, dobra. To samo tutaj na tym klocku.
Dobra. I wtedy jeszcze raz, to już kwestia odpylenia, czy powietrzem, czy tak jak my tutaj na szmatkę. Pamiętajcie, że po zakupie dostajecie szczegółową instrukcję, jak to, jak przygotować powierzchnię oraz sposób wygrzewania, czyli na takiej instrukcji będziecie mieć dokładne parametry. My to je zaraz omówimy tak w skrócie, ale najważniejsze, żeby stosować się do tej instrukcji. Ok, teraz klocek. Klocek musi zostać wyczyszczony. Tutaj mamy stary klocek już z utlenioną powierzchnią. Nie stosujemy jakichś ładnych nowych, żeby było do pokazania, jak to rzeczywiście wyczyścić. Także sobie najpierw odtłuszczamy te dwie powierzchnie. Ok. Jeżeli chodzi o szlifowanie, tarcza ścierna jakaś, frezik, w zależności co mamy pod ręką. Chodzi o to, żeby powierzchnię tutaj oczyścić do surowego metalu. Ok, my sobie jeszcze przejedziemy frezem. Dobra. Pierwszy klocek już mamy. Teraz jedziemy z drugim. Po szlifowaniu odtłuszczcie powierzchnię. Wiadomo, wystarczyłby na przykład przedmuchać powietrzem, ale tutaj dodatkowo sobie to odtłuścimy. Pamiętajcie o tym, żeby wymieszać klej, czy albo na takiej zasadzie, albo weźmiemy sobie zaraz patyczkiem. Patyczek też czysty. Dobra. I dokładnie wymieszajcie, gdyby coś tam miało się z dołu oddzielić, gdyby długo rzeczywiście leżało, no to wtedy to trzeba dokładnie wymieszać. Ten otwór, tutaj mamy puszeczkę na tyle wygodną, że zobaczcie, szpachelka wejdzie, wymieszać, wymieszamy, a tam w zasadzie nic nam nie powinno chlapnąć. Dobra. Ok. No i teraz tak. Najważniejsza rzecz. Nakładamy klej.
Dobrze, dobrze wcierając. Albo pędzel yy, ucięty do połowy. Pamiętajcie, klej musi być dobrze wtarty, czyli nie wystarczy tak przejechać, tylko rzeczywiście go trzeba wetrzeć. Tak przygotowane kawałki. Teraz weźmiemy i wrzucimy do wyschnięcia w piecu, żeby było szybciej. Ja zaraz Wam pokażę. Wkładamy to do piekarniczka. Tutaj my mamy mały piekarniczek. Mamy osiemdziesiąt stopni. Zostawiamy to na około dwadzieścia do trzydziestu minut. Później wyciągniemy, zobaczycie, co się będzie działo. Po wyciągnięciu czekacie, aż ostygnie. I teraz całość składamy. I docisk, który powinien być, to jest około pięć do dziesięciu kilogramów. Ja tutaj mam mniejszą powierzchnię, dlatego sobie to chwycę w takie żabki. Normalnie możecie też położyć ciężarek. Ważne, żeby przez cały czas grzania był stały docisk. O, tak zrobimy. I po sklejeniu wrzucamy to do pieca już na pełne utwardzenie. sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni, około piętnastu do dwudziestu minut na pełne utwardzenie. Weźmiemy jedną z tych próbek, zobaczymy, jak to trzyma. Oczywiście przy tego typu kleju sama wytrzymałość fizyczna nie jest aż tak ważna. Ważniejsze jest to, jak się to zachowa pod temperaturą. Oczywiście no zobaczcie, że sama, same okładziny, one nie są bardzo mocne, też mają wytrzymywać głównie temperatury. No i teraz jak wezmę i chcę spróbować, o zobaczcie, podważyć, no to oczywiście wyrywam całkowicie tą, o, niszczę po prostu okładzinę. Okładziny nie są jakoś specjalnie mocne, one mają wytrzymać temperaturę, nagłe zmiany temperatur. I w tym kleju głównie o to chodzi, żeby właśnie przy nagrzewaniu się nagłym i ochładzaniu nic z klejem się nie stało.